Myślę, że no, na pewno nie będzie to łatwy mecz. Przygotowujemy się do niego tak samo ciężko jak do każdego innego przeciwnika, mimo że przeciwnik jest z dołu tabeli. Na pewno nie będziemy go lekceważyć. Na pewno podejdziemy ze stuprocentowym skupieniem. Zostawimy na pewno dużo krwi i dużo potu na boisku. Miejmy nadzieję, że wygramy bez straty seta, bo teraz na tym nam najbardziej zależy, żeby nie tracić setów i zdobywać jak najwięcej małych punktów.
Szczerze mówiąc, no, jeżeli chodzi o samą grę, to, to myślę, że nas nie zaskoczą. Myślę, że jedyną rzeczą, którą ja osobiście się obawiam, no to jest mała hala, dosyć specyficzna. My na co dzień trenując na bardzo dużym obiekcie, gdzieś tam na pewno na początku będziemy musieli się odnaleźć na, na, na ich sali, ale liczę, że to po rozgrzewce już będzie. Nie wiemy, jakim składem personalnym wyjdą, bo jak wiemy, zespół z Łęczycy to jest spora grupa wojskowych, więc nie wiem no, w obecnej sytuacji, jak ich ten skład personalny wygląda. Troszeczkę jedziemy tak w ciemno. Nie, myślę, że dużych rotacji tam nie ma. Ale to mówię, dla nas najważniejsze jest skupić się na, na sobie, na, na, na własnej jakości, niż na, że tak powiem, obawiać się przeciwnika. Wracamy już praktycznie do, do kompletu. No niestety, jak wiemy, Jacek wypadł nam do końca sezonu, libero. Dzisiaj nie mamy Grzesia Szumielewicza. Miejmy nadzieję, że tylko chwilowe jakieś tam kłopoty zdrowotne, a reszta w stu procentach przygotowana.